chcesz gadać, to chociaż Aż ta tego zespędu. Wiedźmi. mi. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie. Mhm, mm raczej w dupie. Po co nas mm. wezwałeś? Radowitz siedzi na statku, jak siedział. A tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież. Spokojnie. Wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filipą Eilhart. Mea culpa. Brawo, kurwa, brawo. Dobra, nic takiego się nie stało. Mości Czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Filipa mnie zainspirowała. Moja muza. Zainspirowała do czego? I zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowic zlecił ci odnalezienie Filipiny? Kurza mnie już to Twoje wściwstwo, wiesz? Wiem. Wybacz, taki zawrót. Nie jesteś już szpiegiem, pamiętasz? Wybrałeś życie przestępcy. O nie, tego wyboru dokonano za mnie. Przez Filipę musiałem uciekać z Rydanii. Przez Radowida nie mogłem wrócić. Dijkstra to strasznie smutna historia. No serce się kurwa kroi, ale może wrócimy do rzeczy. Racja. Gerald, bądź łaskaw odpowiedzieć na moje pytanie. Dostałeś to zlecenie? Hmm, ale jedyne co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz? Możemy wykorzystać Filipę, bez jej udziału za to z twoją pomocą. Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filipy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop, a on połknie haczyk z i jeszcze kawałek wędki upierdolony. Załóżmy, że Radowid mi uwierzy wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej? Powiedz mu, że znalazłeś kryjówkę, Filip. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie? Most na wyspę świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta. Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie. A na środku wes z Widzisz, Geralt, Jedyne o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przeprowadził na most. A my zajmiemy się resztą. To ja, wchodzisz w to? Chodzę, tylko co po zamachu. W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać. Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr, Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać, Stalara. Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karku? No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet, ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności. Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju, poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla. Zrobię, co mogę. Gdzie teraz sumuję jego okręt? Za rogiem, w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze. Musimy oczyścić most. Moi chłopcy się tym zajmą. A co ze strażnikami ze świątyni? Nie zlecą się, jak usłyszą walkę? Jeśli im się zapłaci, to nie. Filipa? Co tu do cholery robisz? Gerald, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na kółka. Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście. Z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem. A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć? Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg? To oczywiste. Radovid to szalał. Nie myśli racjonalnie. Dlatego możecie wziąć na tortury nawet gdybyś nie przeprowadził w Kajdanach. Bo tak. Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę. Cóż, mam nadzieję, że nasze starcie z dzikim gonem potraktujesz poważniej, jeśli w ogóle dożyjesz. Ipa, o co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz. Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła, trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to. Pierście, rubin z wyrzezanym redańskim orłem. Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa. A jaki jest haczyk? Nie ma żadnego. Za dobrze cię znam Filipa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Tym razem wystarczy mi jedna głowa Radowida. Dzięki za pomoc. Nie ma za co. Wierz mi, zrobiłabym o wiele więcej, żeby pozbyć się Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda się. Wiedźmin Geralt! Czego chcesz? Audienci, mam nowe informacje o Filipie Eilhard Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość? Wiedźmin w sprawie Filipy Eilhard. Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki. Wiem, gdzie ona jest. Być może, a być może chcesz mnie oszukać, jak inni. Jacy inni? Widzisz? Rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informację o Eilhart. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka. Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdech sowę z wydłubanymi oczami. Myślał, że się nabiorę i obsypie złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę, z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oksenfurtu. Miał niby listy od niej, sfałszowane, oczywiście. Obciąłem mu palce, żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał. Potem kolejka się rozeszła. Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma. Pastępowała nim swoje dekrety, i rozsyłała poradanie jako słowo króla. Gdzie ona jest? Pod twoim nosem królu. W Nowigradzie, w domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną. To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś? Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać, a ja tylko ją wytropiłem i wykradłem jej pierścień na dowód. Bałeś się? Nie, po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie. Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht, zwołaj ludzi. Ilu. Wszystkich. No i gdzie ta Filipa? Tak jak mówiłem w domu na moście. Bliżej drugiego końca. Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar, ani świadków. Damian, Jołkę, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów i zabić wiedźmina. Nie wiesz gdzie dokładnie ukrywa się Filipa. Beze mnie. Nie bój się. Poradzimy sobie. Oczywiście z twoją pomocą byłoby łatwiej, ale irytujesz mnie już. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną. To jest ostatnie słowo? Oh, kurwa! Odbić Wiedźmina! Potem na Radowida! Trzymaj się! Trzymaj. Próbujcie go dotykać! Kurwa! Nie! Rozkazuję! Otworzyć! Mmm, wystarczyło poprosić. No, to wyrównaliśmy rachunki. A to tak od serca. Wybaczcie. Nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności. Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa? Podsłuchiwała nas. Wtedy, w magazynie. Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć? Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowit nie żyje. Mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto odredańczyków. 하지만. No i co, i co, udało się? Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast. Za północ! Za Temerię! Za Temerię! Za Temerię! Kurwa! Za Temerię! Co teraz, Roż? Partyzantka przeciwczarnym? Nie. Wojna się właśnie skończyła. Słucham? Chyba o czymś nie wiem. Zgadza się. Widzisz. Jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhera zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstra. Czyli wtedy Welen. Kiedy wpadłeś w ręce troli. Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Edirn i Lyrnie. Ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowy Radowida wycofa się z Temeli. Która zostanie lennikiem cesarstwa. Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem... Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało. Rosz? Ty? Z Nilfgardem? Dla temerii zrobię wszystko, nawet się skurnie. Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego. Czy co? Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar, to nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem. Aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ. Łącz się z Temerią. Ja, jak to? Nie tak się umawialiśmy. Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy taku. Ty, dwulicowy synu. Nie pozwolę na to. Akurat ty, Ros, powinieneś zrozumieć, że nie mam inne wyjścia. Niby dlaczego mam cię zrozumieć? Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę. To nie moja sprawa, rób co uważasz. Ale kawał z ciebie sukien syna, wiesz? Dlatego będę świetnym kanclerzem. Bywaj, biały wilku.